Dziękuję bardzo i dziękuję wszystkim za tak niesamowite powitanie w, w Polsce, w Warszawie. To jest pierwszy moment, kiedy, kiedy jestem z powrotem, jestem w Polsce. Dla mnie to jest niesamowita duma reprezentować nas wszystkich, Polaków w kosmosie, na orbicie. Każdy dzień noszenia polskiej flagi na orbicie był dla mnie ogromną dumą i mam nadzieję, że udało mi się zabrać trochę, trochę was razem, razem ze sobą, państwa tutaj zgromadzonych, ale trochę wszystkich Polaków. Chciałem podziękować i wszystkim osobom, które uczestniczyły w misji, Ministerstwu Rozwoju i Technologii, Polskiej Agencji Kosmicznej, Europejskiej Agencji Kosmicznej, partnerom międzynarodowym z NASA i Axiom, którzy przeprowadzali naszą misję, jak również tym wszystkim ludziom, którzy pracowali nad polską misją. Tak jak dyrektor generalny powiedział, około pięciuset osób pracowało nad misją. To jest pięćset osób z dzisiaj doświadczeniem kosmicznym, którzy są gotowi budować sprzęt, przeprowadzać operacje kosmiczne albo eksperymenty dla naszej przyszłości. Mam nadzieję, że z tego bardzo dobrze skorzystamy, będziemy w stanie budować naszą przyszłość i, i, i patrzeć tak naprawdę, jak nasza technologia się rozwija. A mam nadzieję, że również misja dostarczyła dużej inspiracji młodym dzieciom w szkołach, studentom po to, żeby, żeby, którzy będą wychodzili i budowali naszą przyszłość później na rynku pracy, zaraz tuż, tuż. I trochę wszystkim inspiracji w Polsce, że rzeczywiście z Polski również możemy latać w kosmos. Mamy tam swój adres, którym jest Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, a tak naprawdę to jest dopiero początek. To są nasze ambicje, które możemy dzisiaj zademonstrować. Natomiast mam nadzieję, że pięć lat od dzisiaj będziemy patrzeć na nasz sektor, który wioduje, będzie, będzie wiódł technologicznie technologie kosmiczne w Europie i mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Ja patrzę przede wszystkim w przyszłość i myślę, że to jest dopiero początek. Dziękuję bardzo.